Cześć wszystkim, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj obejrzymy sobie najnowszy zwiastun Jokera, który pewnie już widzieliście, ale ja, ponieważ siedziałem na działce, no nie miałem okazji jeszcze go zobaczyć i słyszałem, że wszyscy o nim gadają i mówią, że jest zajebisty, więc jestem bardzo ciekaw, jak wygląda, bo jak wiadomo, jestem największym fanem DC na świecie. No i zobaczmy, co tam studio Warner Bros. Przygotowało dla nas. I wielu może powiedzieć, ale hej, po co nagrywasz reakcję na zwiastun, kiedy to jest bezsensowne? Odpowiedź jest prosta. To najłatwiejszy content, jaki sobie wymyślisz na YouTubie.
Can you please stop bothering my kid?
Sorry.
Arthur, I have some bad news for you. This is the last time we'll be meeting.
You don't listen, do you? You just ask the same questions every week. How's your job? Are you having any negative thoughts? All I have are negative thoughts.
And finally, in a world where everyone thinks they could do my job, check out this guy.
When I was a little boy and told people I was going to be a comedian, everyone laughed at me. Well, no one's laughing now.
You can say that again, pal.
It's so awful, isn't it?
For my whole life, I didn't know if I even really existed. But I do. And people are starting to notice.
You think this is funny? Is this a joke to you?
Murray, one small thing.
Yeah.
When you bring me out, can you introduce me as Joker?
Send in the clown.
Jeśli mam być szczery, wygląda to naprawdę wow. W sensie, jestem w ogóle zaskoczony, że mogę powiedzieć, że czekam na film DC, który może pokazać coś, czego do tej pory w ogóle Marvel nie pokazał. I sądzę, że taka niszowa produkcja jak Joker, który jednak nie miał dużego budżetu i będzie zdecydowanie mniejszą historią i z tego co wiemy już będzie miał kategorię R, czyli najwyższą kategorię wiekową, jeśli chodzi o filmy, no to mają tutaj spore pole do popisu. I uwielbiam Heatha Ledgera jako Jokera, bo jest to moja ulubiona kreacja, ale bardzo czekam. Tutaj oglądając ten zwiastun miałem jakieś takie dziwne wrażenie, kojarzyłem to tak jakby z Krukiem, jeżeli ktoś kojarzy taki film z 94 roku bodajże z Brandonem Lee. Nim się właśnie wzorował Heath Ledger i tutaj też widziałem tak jakby parę mrugnięć okiem albo nawiązań do tego filmu, zwłaszcza jeżeli chodzi o samą charakteryzację głównego aktora, pana Phoenixa, nie wiem jak się wypowiada jego nazwisko. I jestem autentycznie zaintrygowany, także zobaczymy. Premiera już niedługo, bo w październiku, także jest naprawdę na co czekać. I to by było chyba w sumie tyle, co mam do powiedzenia. Dajcie znać, jeśli chcielibyście jakąś dyskusję, może byśmy porozmawiali z chłopakami z Nowego Uniwersum, co myślą w ogóle o tym zwiastunie, a my widzimy się w następnym materiale. Na razie.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I told you in the first song, I'll tell you in another.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
I don't have a girlfriend, my hand's my only lover.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
One night a week, my mom likes to cook me supper.
I'm just a regular, everyday, normal motherfucker.
And Michael Keaton.